Pierwszy wyjazd, wolę gonić.
Za przejażdżkę.
Jest piąta, za oknami jak widać ciemno. Na razie wyruszamy na stację Kawusia i celem jest Toruń.
O, teraz się nagrywa.
Witamy na treningu u Pitera w Toruniu. Pierwszy wyjazd, to będzie mój pierwszy przejazd. <laughs> O, jak gdzieś tam.
Pierwszy przejazd przy trzecim podjeździe, tak?
Pierwszy przejazd, godzina 12. Nie no, musicie mi uwierzyć na słowo. Nawet spryskiwacze są. Tu ktoś dobrze jeździ tymi dwoma, nie?
No.
Ale powiem ci, że się już czuję tak pewniej od pierwszego przejazdu.
Można się przykleić.
Że tak naprawdę już taki drugi trening już tak fajnie, nie? Zauważyłem tak z Sima, że czasem lepiej takie pulsowanie robić niż takie 0,1. Spoko, nie? Tak.
No.
Wydaje mi się, że już tak nie ma jakiegoś takiego głupiego szarpania czy coś, już tak fajnie.
Tam przez moment wydawało mi się, że na suche wjedziesz, nie?
Już ta Karola mnie odblokowała, bo jakby mnie zajebała, to już wiesz, nic gorszego nie będzie tak naprawdę.
Chyba twój tata. <laughs> Uważaj!
Zawsze jest tak, że z kim nie pojadę, to jest git, ale jak z Karolą albo z tatą, czy tam ze Sławkiem kiedyś też tak miałem. To kurwa, zobaczysz, czy tam się nic nie podgięło? Czy ja mam wyjść?
A skręć w lewo. A w prawo. Git jest.
Tak nic tam nie stało, ale to raczej Karola nie była, nie?
Normalnie ten, nie.
Chociaż widziałem, że taki...
Nie, to twój tata był.
Jest ona pijał?
Teraz nagrywa.
No jest.
Fijał, no.
Z nią też podobno się fajnie jeździ, ale jakoś tak ostatnio nie mogłem jej trafić, bo ona przyjechała chyba o 14 czy o 13. Zresztą pogadała z każdym. Kurwa, takie jakieś to auto rozklekotane się wydaje. Nie wiem, czy to tak sobie wkręcam, czy...
Co tak pika?
Nie, nie radio?
Nie, to coś, że 16 miga coś, 50, 16.
A, czujnik temperatury masz pewnie ten, odłączony.
Się zjebał.
O, plus 50, plus 5, no.
A, bo wtedy jak ten.
No.
Coś Sebek popierdolił tam. Co tu się dzieje?
No i koniec.
W miarę blisko był chyba, nie?
No, ładnie.
No, on dobrze jeździ.
<laughs> I kilka słów do kamery.
Nie wiem nic do powiedzenia. Wolę gonić. Ani do końca, kurwa, za mną.
A.
Ale skupiony, nie?
No. Ale powiem ci, że jak tak sobie z tobą jeżdżę i tak, to w sumie mam ochotę zabrać tę bluzę, nie?
Profesjonalnie podchodzi. No, to tak jest.
Ale takie, a zabrałbym go na lawetkę jakąś i ten.
No, albo chociaż na tych simach, nie? Też tam.
Nie, na Steamach nie,
Czekaj.
właśnie chodzi o to, że na żywo.
Dobrze, mamy. Kurwa. Dobrze idzie. No ci on... Nie wiem, czy on ma jakieś lepsze opony, czy coś, ale ja bym tak nie poszedł, gdyby nie on, nie?
Mhm.
Że jak on idzie tak odważnie, to wiesz, to tak mówisz, kurwa, on przejdzie, to jadę, ale na limicie już mi się wydaje, że jedzie, nie?
Ja też chyba Uniroyale.
Ale wiesz, może ma tam z pół bara mniej czy coś.
Może.
Ja już się na tyle pewnie czuję, że teraz jak zjedziemy za chwilę, tam jeszcze trochę tam 15 minut,
No.
to też chyba trochę
O, ten Tomasz, on dobrze.
z pół bara tam obniżę, bo już tak czuję, że właśnie, że muszę odpuszczać nieraz ten gaz, czy gdzieś tam docinać. Dobra, zjedziemy, opuścimy trochę ciśnienia, nie?
Dobra. Dobra, to zjeżdżamy.
A dzisiaj to już tak na chwilę zjadę i zaraz chcę jechać, nie? To tak się czuję pewniej też, nie?
No.
No dawaj, coś powiesz.
Wolę gonić. Czekaj, bo jadę. Aktualnie moim autem tata jedzie. Zobaczymy, jakie wrażenia będzie miał z jazdy. My odpoczywamy, bo zjeździliśmy już pół baku. 13 godzina. W której zaczęliśmy? O 10?
No jakoś tak chyba.
No to przez 3 godziny. Dużo jazdy, fajnie.
Nie, a teraz mnie dobrze widać, czy nie?
Dobrze.
No, bo teraz na selfiacza, nie? Nie, no O. A to może tak.
No teraz
Nie, generalnie spoko się jeździło. Na początku, no...
mniej pewnie.
Ciężko, tak wyczuć miałem wrażenie, że masz, nie? Ale potem było spoko, nie? Zresztą onboardingi trochę.
Potem coraz pewniej, nie?
Tak, trochę żeśmy pojeździli. Zobaczymy, może na następny raz. Albo na jeszcze kolejny. Zabrałbym swojego gruza i też pojeździł, nie? To mieliby...
Przemek, zmotywowałem cię trochę?
Tak, mieliby na kogo narzekać, nie?
Nie, tak. O, tu jacyś poważni gracze. Karola, a nie, Adi z tatą moim. Ale czuć, że tej trakcji więcej, nie? Że polali tą wodą, a ja i tak mam trakcji więcej.
No, masz... No pół bara mniej, nie?
No, to jednak duża różnica. No ta opona dobra jest, no, takie gruzy.
No, na Unii Royalach, nie?
Tak, ale to wszyscy praktycznie na tym jeżdżą.
Ale mnie to zadziwia, na ile ta opona starcza. O, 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 o.
O kurwa, zagrzał ten. Zagrzał auto. Dobra, ja muszę trochę...
Tam jest, teraz będzie inicjować.
Kurwa, bo głowa to mi tak paruje. To jakiś niezniszczalny jesteś w ogóle.
Ups. A.
Ale Adi ładnie, ale widzisz, każdy zrobi czasem jakiś błąd, nie?
No. Ja to generalnie mam takie poczucie, żebym ten... Z jednej strony może dużo nie odstawał, nie? Ale z drugiej strony byłbym tym, na którego ludzie narzekają, nie?
No i chuj, no bez przesady, że jakby narzekali bardzo.
Nie wiem, no. Ale... Dobra, jedziemy?
No.
W ogóle drzwi miałem otwarte.
No nie domknąłeś. <laughs> Tak mi się wydawało, ale...
Ale nie, że otwarte miałem. Nie, bo jak to wejście tak dziwnie zrobisz, to później musisz tak, wiesz.
Ratować.
Strasznie akurat to takie ratowanie sytuacji bardziej, nie? No ale Karola jest o tyle fajna, że ona, wiesz, ani ci nie wyspinuje, ani nic, nie?
Tak przewidywalnie jeździ.
Że jest taka w miarę pewna, nie? No już tak kurde naprawdę, że tak powtarzalnie jedziemy te pary, nie? Siemanko, właśnie wróciliśmy z Torunia. Chcieliśmy podsumować ten trening. Ogólnie bardzo fajnie, dużo więcej pewności siebie niż na ostatnim treningu właśnie takim gruzowym. I co, no w przyszłości będzie lepiej. W styczniu jedziemy na trzydniowy trening z noclegiem, więc myślę, że będzie jeszcze fajniej. I co, Przemka może namówimy?
No, zobaczymy, czy pojadę. No ja na tym treningu nie jeździłem, aczkolwiek no ze 3 bączki powiedzmy sobie zrobiłem, tak? Także mam ambicje na więcej, jestem głodny. <laughs> Po prostu.
No, zobaczymy, co z tego wyniknie. No w styczniu szykuje się duża w sumie ekipa. No i co, zobaczymy, jak to się będzie poszerzać, jak tam ktoś chce właśnie się nauczyć chociaż ósemki, to zawsze jesteśmy w stanie pomóc. Akurat na tych treningach u Pitera.
Tak po tym treningu to już tam gadałem też z kilkoma ludźmi, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Plany są, motywacja jest.
Ale plany mam na nagrywanie kolejnych rzeczy. No w tym zacząłbym chyba od nagrywek z Adasiem. Także moglibyśmy tutaj się któregoś razu złapać i nagrać kolejny materiał razem.
Fajnie się motywujemy i tak ja jestem za.
No, także będziemy nagrywać.
Piona.
No.
Dawajcie łapki, subskrypcje i coś tam jeszcze. Czy chcecie takie krótkie treści, czy może jakieś tam dłuższe, czy jakieś live'y. Także co tam, coś tam może nam podpowiecie, w którą stronę iść. Ale no fajnie, fajnie to dzisiaj było tak wrócić do korzeni i naprawdę jest motywacja do jakiejś tam jazdy i nawet uważam, że też można znaleźć plusy w takiej jeździe amatorskiej, powiedzmy.
Żeby też nie przedłużać może tak, nie?
Tak, bo już za długo. Mieliśmy nagrać krótkie podsumowanie.
<laughs> Tak, krótkie podsumowanie i leci 7.
15 minut, nie?
minuta. Także dzięki za dzisiaj.
Dzięki. Zapraszamy do śledzenia.
Ja jadę dalej.
No, to w końcu jestem w domu. Mamy 21:00, także myślę, że możemy już zakończyć tego vloga. Dzisiaj był super dzień. Dzięki wszystkim i piona.